Przy sprzyjającym gruncie, teren mamy przygotowany, trasę przejazdu, około pięciu kilometrów dziennie jesteśmy w stanie kabla ułożyć na gotowo. Linia kablowa jest układana maszynowo przy pomocy zestawu maszyn płużących. Jest to wciągarka oraz pług układający kable bezpośrednio do ziemi. Pobierane są kable z przyczepy, która jedzie odpowiednio za całym zestawem kablującym.
Metoda polega na tym, że ziemia jest przecinana, rodzimy grunt nie jest mieszany, folia jest układana nad kablem.
Siła tej wciągarki na pojedynczej linie to jest około dziewięćdziesiąt ton.